Cześć ludzie, my znowu w Warszawie.
No właśnie wjechaliśmy. Jak co roku kilka dni wakacji sobie tutaj spędzimy, trochę pozwiedzamy. No i oczywiście trzeba będzie zahaczyć o Lego Store. Hej, pierwsza noc za nami, spało mi się bardzo dobrze. Mojemu tacie średnio, bo budziły go dźwięki zza okna. No ale plan na dzisiaj jest taki, że idziemy do Arkadii, do Lego Store'u i pójdziemy sobie też do kina na nowy film o Thorze. No ale najpierw trzeba zjeść śniadanie. Buła z jogurtem. Polecam.
E, ogólnie budowanie będzie tutaj, e, kolejno planujemy ustawić e, na zewnątrz. Tak.
Po dokonaniu zakupów stałem w kolejce, żeby zbudować sobie taki czerwony klocek, a podczas oczekiwania dostałem kilka zwykłych klocków w gratisie. No i mam darmowy klocek. Całkiem fajny. Sprawy klockowe mamy załatwione, a teraz czekamy przed kinem na Thora. Film bardzo nam się podobał. Po seansie wsiedliśmy w taksówkę i wróciliśmy do hotelu. A oto moje zakupy z Lego Store'u. Są to duży kubek Pick a Brick, trzy figurki. Wyglądają one tak, zaraz wam je bliżej pokażę. A tutaj jest taki zestaw z Avengers Endgame i taki klocek, który można było dzisiaj dostać za darmo. Stałem za nim w kolejce, ale to już widzieliście. No i stojąc w tej kolejce dostałem cztery klocki za darmo. Jeszcze tutaj dwa powinny być. Są one w różnych kolorach, więc raczej je po prostu gdzieś użyję jako jakieś fundamenty. No bo na przykład w takim kolorze nie mam żadnych klocków, więc to mi się nie przyda. Figurki wyglądają tak. Wszystkie mają taki sam tors. Jest to tors rycerza, który jest unikalny dla Lego Store'u. I na legownikach mówimy na niego rodak, ponieważ na plecach ma nadruk, który trochę przypomina polskie godło. No i nóżki mają różne i nakrycia głowy też. Jednemu wziąłem taki szary hełm, który myślę, że może mi się przydać do jakiegoś pomnika. Akcesoria też mają takie różne, niepasujące do rycerzy. Są to losowe elementy, które uznałem po prostu za przydatne. Zawartości kubka nie będę wam dokładnie pokazywał, ale wziąłem tam głównie dużo roślin, między innymi takie duże palmowe liście i takie mniejsze. Jest tu też dużo takich elementów w takim kolorze nugatowym, trochę złotych elementów. Jest tu też trochę płytek, dachówek i zwykłych cegieł do budowania. Dokładną zawartość kubka pokażę wam na legownikach, jak już wrócę z Warszawy. A tymczasem w tym odcinku to już tyle. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych, zasubskrybujcie kanał, a ja się już z wami żegnam. Cześć!